Demostenes był najlepszym mówcą starożytnej Grecji. Żeby poprawić swoją retorykę, wkładał sobie do ust kamienie i w ten sposób ćwiczył wymowę, bo urodził się będąc jąkałą. Miał też fatalny tik, który powodował, że kiedy mówił o czymś pełen ekscytacji, to podrzucał ramię do góry. Żeby tego się pozbyć, zawieszał sobie miecz nad ramieniem i kiedy ćwiczył przemowy, a ramię jego podskoczyło, doznawał wielkiego bólu spowodowanego ukłuciem miecza. Demostenes najbardziej słynny jest ze swoich przemówień przeciwko Filipowi Macedońskiemu. Nie przebierał tam w słowach. Obrażał macedońskiego króla jak tylko potrafił. Mówił na przykład, że Macedonia jest tak barbarzyńskim krajem, że nie można tam nawet kupić dobrego niewolnika. A wszystko to osiągnął człowiek, który za młodu jąkał się, nie miał dykcji i śmiesznie podrzucał swoje ramię, kiedy tylko mówił.